Siemaneczko zakolaki, witam was w kolejnym odcineczku, oczywiście z C S G O Skinsa. Oczywiście na samym wstępie najlepszy kod promocyjny, czyli kod zbiku cztery cztery, który daje wam dziesięć procent bonusu przy doładowaniu oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. No i standardowo daily case'ik co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie otworzyć. A oczywiście co? Oczywiście do wygrania jest skin, jak to przy każdym odcineczku, wystarczy wbić na Discorda, link jest w opisie. Pod każdym odcineczkiem oczywiście z automatu na Discordzie odpala się konkurs. E, tak samo jak i na e, live'ie, co pięć minut macie losowanie fajnych skinków. Tu jest pierwsza bitewka, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja na kanale oraz komentarz bardzo mile widziana. E, co, zaraz sześć koła subów, lecimy po dziesięć, może, może się uda kiedyś, no może się kiedyś uda, no. Liczmy na to, że kiedyś się uda, zobaczymy, co z tego będzie. E, codziennie również macie shortciki jakieś takie niezwiązane z C S-em, ale mogą wam się spodobać. Jeżeli wam się wyświetlił, to, to super, to zostaw też łapeczkę w górę. Będzie znakomicie. Kolasa on, co on tu kurczę trafia? Trzy razy kostkę, Shadow Daggersy, mm, Lorki w stanie well worn. No grubo, grubo. Niech wygra. Niech wygra chłopak. Kurczę, nawet tu miałem dź-, dźwięk. Czyżby ktoś mi zostawił subskrypcję nawet w tym momencie? E, nawet nie wiem kto. A oczywiście jeżeli chcecie sprzedać skiny bądź wymienić się, to oczywiście Pirate Swap, kod oczywiście znany z zbiku cztery cztery, trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Mm, warto, fajne, fajna opcja, szybka sprzedaż, również wymiany skinów od groma i jeszcze więcej do wyboru. Macie tutaj wszystkie rubryczki. Używając mojego kodziku oczywiście mnie wspieracie, za co wam dziękuję i za to, y, że mnie wspieracie, pojawi się w tym miesiącu kolejny konkursik, pewnie na Pirate Swapie. Tym razem już jakiś ciekawszy, więc bądźcie czujni. No i zobaczymy, co tu się wydarzy. Kolasa on W H, zobaczymy. Cholera, kolegę, kolegę, ty za dużo wygrywasz, za dużo wygrywasz. To nie tak miało wyglądać. Ogólnie dzisiaj, e, chciałem potestować skrzyneczkę Ruthless. E, tylko, no, tylko się troszeczkę zapomniałem. Troszeczkę się zapomniałem. Damy oczywiście Jestera, Jester modzik. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślałem, że może jakieś dwie pierwsze bitewki kośniemy, coś wygramy, ale ciężko. Powiem wam, że ciężko na razie. Zobaczymy jak tu. No tutaj trzeba liczyć na Butterfly'a bądź Karambita. Najlepiej Butterfly, bo to jest różnica dwóch stów, a te dwie stówki już nieraz się przekonaliśmy, że potrafią zmienić naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Na razie słabizna, na razie słabizna. Yy, bardzo dobrze, rewelacja, rewelacja, Crimson Webik, yy, elegancko, Electric Hive, ok. Co tu jeszcze ciekawego? No rzuć coś jeszcze mi. Uuu, lu, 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 lu. dwieście złotych, proszę nie, proszę nie.
Dobra. Myślałem, że już to wygra. Jest bardzo dobrze. Eee, butterflyki sobie oczywiście zostawmy. To sobie sprzedajmy. Mm. No i to mi się podobało, to mi się podobało. Eee, Ruthlessiki jeszcze testujmy, tylko zrobimy trzy na cztery osoby. Może underdog? Może underdoga, no trudno, najwyżej przegramy, no najwyżej przegramy. No mam nadzieję, że po prostu nic nie trafimy, naprawdę jakiegoś, nie wiem, dwa albo trzy razy jakiegoś karambita czy butterfly'a, bo też takie rzeczy się czasami dzieją na underdogu. Zaczynamy rewelacyjnie, zaczynamy rewelacyjnie, bot Michael, karambicik. Butterfly, okej. Dobra, mamy najmniej, proszę, żeby tylko teraz nic nie trafić. No i nie, no i nie, Hypnotic, Hypnotic, tutaj bot i samo delikatnie mm, przymulił, przymulił, ale nic się nie stało, ale pula naprawdę znakomita, tak jak sami widzieliście, karambicik, butterfly, e, no, kajaczek na, do nas jakiś dołączył, wariat, oczywiście cię pozdrawiamy, przyjacielu, e, serdecznie. No i, no i no. No to obyś, przyjacielu, wygrał, obyś to wygrał, oby nie wygrał to bot, wolę oddać tobie niż oddać to botu oczywiście. Ohoho. Ciężka, ciężka przeprawa, kajaczek, ciężka przeprawa. Bardzo ciężka, niestety nie wygrywa. A szkoda, piętnaście koła było do wygrania. E, to sobie sprzedajmy. E, to już możemy sobie w sumie również sprzedać. E, na zero w sumie jesteśmy. Może otwórzmy jeszcze coś tutaj ciekawego. Czy jest jakieś, czy są jakieś nowości w ogóle na stronie? Takie... Dobra, dajmy Lunara. Lunara, tak na koniec tak naprawdę odcineczka. Nie będę was też dłużej męczył. Chciałbym, żeby te odcineczki też trwały. Co? tysiąc siedemset? Ja nie wiedziałem, że taka jest droga. To jest chyba Factory New, ale to chyba w StatTraku. Tak mi się wydaje. Chyba że to jest w Factory New normalnie tyle kosztuje, ale no powiem wam, że chociaż ładna. No ładna jest ta, ładna jest ta emeczka w, w C S-ie, to się w sumie nie dziwię, że, że cena jest spora. Skaucik, bardzo dobrze. Nawet za trzy koła może być, nawet za trzy koła, a my trafiamy tysiąc pięćset, najsłabszy jaki był. Dalej, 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 dalej. Hydra, kurka wodna. No dobra, damy sobie ostatnie dwa, trzy otwarcia. Liczmy naprawdę na farta, liczmy naprawdę na farta. Wiem, że tu Horus często leciał. E, te kar-, e, bajonecik, talonik, rękawiczki, często coś leciało. Teraz widzę, że delikatna jest przycinka. Jest delikatna przycinka. Yy, dobra. Trzeba inaczej zrobić, trzeba to inaczej zrobić. Ostatnie cztery i pół. Co ma być, to będzie. Cholera, no co ma być, to będzie, to tutaj nic nie będzie. To tutaj nic nie będzie, dziewięćset złotych. Kończymy, kończymy, bo będzie zerowanie. Kończymy, kończymy. Eee, tym miłym akcentem kończymy odcineczek. Dziękuję wam za oglądanie, łapeczka w górę, subskrypcja na kanale oraz komentarz. Widzimy się jutro. Nara.